Dobrze, że jest coś takiego jak Krzysztof Stanowski stary i można go oglądać.
I love the job, but I love my country more. President Vice President of the United States.
I accept your nomination.
A prosecutor or a felon?
Donald Trump.
Donald Trump. Donald Trump.
Kamala Harris, Donald
Ja powiem szczerze, jak ja bym żył w Stanach Zjednoczonych, to zagłosowałbym na Kamalę Harris, bo ona ma wartości takie zgodne z naszą cywilizacją, a Donald Trump jest patriarchalnym mizoginem.
Trump, Joe Biden. Te trzy nazwiska słyszeliśmy odmieniane przez wszystkie przypadki przez całe 4 dni Demokratycznej Konwencji w Chicago. Wszystkie przypadki przez całe 4 dni
A on jest jednak Pinkwart, nie Piglet, przepraszam.
Demokratycznej Konwencji w Chicago. Kamala Harris to jest oczywiście ta nowa nadzieja na przyszłość Ameryki. Donald Trump największe zagrożenie, a Joe Bidenowi wszyscy dziękowali za pół wieku służby dla kraju. W skrócie, tymi najważniejszymi wątkami były aborcja, imigracja, obniżenie podatków dla klasy średniej, wojna na Ukrainie i konflikt izraelsko-palestyński. Donald Trump ma swoje ikoniczne zdjęcie zrobione przez fotografa AP zaraz po zamachu na niego. Niektórzy mówili, że to zdjęcie to jest zdjęcie wygranych wyborów. Od kilku godzin Kamala Harris ma też chyba już swoje własne ikoniczne zdjęcie. Oczywiście zrobione w innych okolicznościach, z innym wydźwiękiem i przez innego fotografa, ale też myślę, że przejdzie do historii. To zdjęcie małej, czarnoskórej dziewczynki, która patrzy na kobietę, która kiedyś była taka sama jak ona i myśli, że może wszystko. Tę klatkę fotograf New York Timesa uchwycił w momencie, kiedy Kamala Harris miała kluczowy moment swojego przemówienia, czyli gdy mówiła tak. W wielu aspektach Donald Trump jest niepoważnym człowiekiem, ale konsekwencje powrotu Donalda Trumpa do Białego Domu są ekstremalnie poważne. Do tego przemówienia oczywiście jeszcze wrócimy, ale jest bardzo dużo rzeczy do omówienia. Umiejscowienie akcji? United Center, czyli hala, w której jednego dnia grają Chicago Bulls, a potem parkiet do koszykówki zamienia się na lodowisko i grają tam Chicago Blackhawks. No to teraz, co się działo? To będzie krótki, subiektywny przegląd tych 4 dni w Chicago. No a nie działo się w zasadzie nic takiego, czego nie można by było wcześniej przewidzieć. Być może oprócz tego, że faktycznie ostatecznie nie pojawiła się Beyoncé, choć nieoficjalnie amerykańska prasa o jej bytności na demokratycznej konwencji mówiła już od poniedziałku. Pojawiła się za to Pink, pojawiła się Oprah Winfrey i cała masa gości. W sumie 15 tysięcy dziennikarzy i kilkadziesiąt tysięcy demokratycznych delegatów z całego kraju.
Bytności, chuj, a nie bytu?
Ale za to z elementów, które były do przewidzenia, pojawiły się w zasadzie wszystkie. No więc po kolei. Dzień pierwszy to dzień Joe Bidena.
Czemu ci ludzie, kurwa, chodzą spotykać się z jakimiś politykami, którzy zarabiają wielkie pieniądze i płaczą?
To symboliczne przekazanie pochodni między ustępującym prezydentem a jego zastępczynią. Joe Biden jeszcze półtora miesiąca temu mówił, że czuje się doskonale, jest w świetnej formie, jego wiek to jest atut, a jedyna osoba, która mogłaby go zmusić do przerwania walki o reelekcję, to tylko Bóg Wszechmogący. Miesiąc temu ustąpił pod naciskami partii. W trakcie tej konwencji był witany owacyjnie, przemawiał długo, żarliwie, wychwalał Kamalę Harris, był oklaskiwany przez cały tłum zgromadzony w United Center, no i powiedział też, że jest za stary na reelekcję.
For 50 years, like many of you, I've given my heart and soul to our nation.
Od 50 lat, tak jak wielu z was, oddaję swoje serce i duszę naszemu narodowi.
And I've been blessed a million times in return for the support of the American people.
Miałem tę łaskę i wsparcie wielu Amerykanów.
I've really been too young to be in the Senate because I wasn't 30 yet, too old to stay as president.
Kiedyś naprawdę byłem za młody, żeby zasiadać w Senacie, bo nie miałem nawet 30 lat i teraz jestem za stary, żeby pozostać na stanowisku prezydenta.
Ta mowa nie tylko wzruszyła wszystkich tam obecnych, ale także nieco zdziwiła, bo Joe Biden wydał się być w znacznie lepszej formie niż przez ostatnie miesiące. Przemawiał niemalże godziny.
It's been the honor of my lifetime to serve as your president.
Służenie jako wasz prezydent to był największy zaszczyt mojego życia.
I love the job, but I love my country more.
Kochałem tę robotę, ale swój kraj kocham bardziej.
I to z całą pewnością był wielki moment Joe Bidena. Zaskoczeniem było też krótkie pojawienie się i przemówienie Kamali Harris.
Okej.
Tego w scenariuszu nie było.
President and Vice President of the United States.
Drugą gwiazdą
Ciekawe, czy oni się lubią, czy oni się tak, czy to wszystko jest takie hollywoodzkie, że tak się przytulą, że tak go pomasuje, że mu obcią... Chyba tego chyba nie było. Przepraszam, no i...
tego pierwszego wieczoru była ta, która smak walki o prezydenturę już dobrze zna. Zna też smak samej walki z Donaldem Trumpem, czyli Hillary Clinton.
Kamala locked up murderers and drug traffickers.
Kamala zamykała w więzieniach morderców i przemytników narkotyków i nigdy nie spocznie w bronieniu naszej wolności i bezpieczeństwa.
She will never rest in defense of our freedom and safety. Donald Trump fell asleep at his own trial, and when he woke up, he made his own kind of history, the first person to run for president with 34 felony convictions.
A Donald Trump zasnął na własnym procesie, a gdy się obudził, stworzył swoją własną historię. Jako pierwsza osoba ubiegająca się o prezydenturę skazana za 34 przestępstwa.
Demokraci w ogóle, nie tylko podczas tej konwencji, ale przez całą tą do tej pory kampanię, używają takiego porównania, że to będzie walka prokuratora ze skazanym.
A prosecutor or a felon.
Drugi dzień konwencji to dzień państwa Obamów. Były prezydent i była pierwsza dama wsparci
Dobra, i ktoś mi chce powiedzieć, że są ludzie, którzy na przykład przyjechali do Chicago z sympatii, kurwa, do Partii Demokratycznej i sobie chodzą codziennie jak na jakiś festiwal, kurwa, na konwent Demokratów?
Kamalę Harris na tyle późno, że już amerykańska prasa zaczęła się rozpisywać, dlaczego aż tak późno i dlaczego w ogóle do tej pory tego nie zrobili.
Ty masz słuchawki, że prostytutki, a który?
No ale jak przyjechali na konwencję, to pochwał dla Kamali Harris nie było końca, choć Barack Obama przez swoje przemówienie bardzo dużo czasu poświęcił Joe Bidenowi.
History will remember Joe Biden as an outstanding president
Historia zapamięta Joe Bidena jako wybitnego prezydenta, który bronił demokracji w
A co zrobił kurwa sobie ten Joe Biden? Ja rozumiem tak powiedzieć o Roosevelcie na przykład. O kilku innych jeszcze, no ale kurwa no, chłopie.
momencie wielkiego zagrożenia.
defended democracy at a moment of great danger.
Jestem dumny, że mogę go nazwać moim prezydentem.
And I am proud to call
Ale jestem jeszcze bardziej
Jakby jego jedyny kurwa sukces to był taki, że się nie połamał kurwa, jak chodził po schodach. To niestety taka jest prawda, nie? On trochę wygląda jak te takie figurki, które kiedyś dzieci miały, co nakręcały się od pleców i one tak kurwa, tak niby chodziły, bo się kurwa odkręcała ta. To działało trochę jak pozytywka.
dumny, że mogę go nazwać moim przyjacielem.
him my president, but I am even prouder to call him my friend.
Michelle Obama
Chodzi o to, że jako jedyny od ostatnich dwóch kadencji nie odjebał lipy, a jakiej lipy nie odjebał? A kto? A co odjebał? Co odjebali inni prezydenci?
z kolei mówiła dużo o nadziei na przyszłość, no i też wróciła do motywu Donalda Trumpa. Motyw Donalda Trumpa przez drugi dzień konwencji również się cały czas przewijał.
Donald Trump, Donald Trump, Donald Trump.
Donald Trump. Donald Trump.
Ale teoretycznie najważniejszym punktem tego drugiego dnia konwencji było oficjalne nominowanie Kamali Harris na kandydatkę na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Kamali Harris jednak tam nie było, bo razem z Timem Walzem byli około 100 kilometrów dalej w Wisconsin podczas wiecu wyborczego.
We are so honored to be your nominees.
Jesteśmy ogromnie zaszczyceni, że zostaliśmy waszymi kandydatami.
This is a people-powered campaign, and together we will chart a new way forward.
To jest kampania skupiająca się na ludziach i to my wspólnie wytyczymy nową drogę naprzód.
Pojawił się także bardzo dawno niewidziany Bernie Sanders, który mimo swoich 83 lat przemawiał bardzo płomiennie i namawiał do zmiany systemu finansowania kampanii wyborczej z amerykańskiego, czyli prywatnego, na taki jak znamy chociażby w Polsce, czyli z pieniędzy publicznych.
Billionaires in both parties should not be able to buy elections.
Miliarderzy z obu partii nie powinni mieć możliwości kupowania wyborów, w tym prawyborów.
No i było oczywiście też to, co amerykańscy wyborcy uwielbiają najbardziej, czyli historie rodzinne. Zazwyczaj w cieniu swojej żony, tym razem drugi dżentelmen Ameryki miał swoje 5 minut.
Kamala Harris was exactly the right person for me at an important moment in my life.
Kamala Harris była dokładnie tą osobą, której potrzebowałem dokładnie w tym momencie mojego życia. I w tym momencie historycznym dla naszego narodu jest dokładnie tym prezydentem, jakiego potrzebujemy.
And at this moment in our nation's history, she is exactly the right president.
Dzień
Ja myślę, że Kamala Harris nie powinna zostać prezydentem, bo nie może być tak, że prezydenta najważniejszego kraju na świecie, kurwa, Dupcy jakiś typ z zakolem, nie? Rozumiesz, kurwa. <laughs> Chuj w to, stary. Prezydent Stanów Zjednoczonych ciągnie lachę, nie? No kurwa, jak to brzmi, stary, w ogóle. Wiesz, o co chodzi, nie?
Trzeci konwencji to dzień Tima Walza. Kandydat na wiceprezydenta mógł opowiedzieć o całym swoim życiu, co zresztą zrobił, o swojej karierze wojskowej, karierze pedagogicznej.
Do kąta? Co ty, kurwa, mówisz?
Bardzo dużo mówił
Dobra, to był żart, jakby co. Proszę się nie obrażać.
o tym, że wychowywał się w małym miasteczku w Nebrasce wśród ludzi pracujących, no i że doskonale rozumie tę społeczność. Mówił też bardzo dużo o swojej rodzinie i o tym, że razem z żoną starali się o
Za takie rzeczy twój tusek będzie zamykał? Co to znaczy mój tusek?
dziecko i mają te dzieci dzięki procedurze in vitro.
It took Gwen and I years, but we had access to fertility treatments.
Mnie i Gwen zajęło to lata, ale mieliśmy dostęp do leczenia niepłodności.
And when our daughter was born, we named her Hope.
A kiedy urodziła się nasza córka, daliśmy jej na imię Hope, czyli nadzieja.
Co bardzo szybko musiała sprostować jego żona, a później zresztą też on sam. No ale w ogóle ten fragment o rodzinie był bardzo wzruszający, wzruszyło się całe United Center, a najbardziej wzruszył się Gus, czyli syn Tima Walza, który płacząc krzyczał: to jest mój tata!
Proszę nie skakuj.
No i właśnie taki obrazek obiegł chyba wszystkie media na całym świecie.
I'm letting you in.
A na koniec wyszła cała drużyna futbolowa, która była trenowana przez Tima Walza w jednym z liceów w Minnesocie. A wśród przemawiających tego dnia był też jeden specjalny gość, Bill Clinton.
Dzięki, Jasel Kondonie.
Clinton mówił o wieku, dlatego że teraz kartą za starego na prezydencję kandydata grają nie republikanie, a demokraci.
2 days ago, I turned 78, the oldest man in my family for 4 generations.
2 dni temu skończyłem 78 lat. Jestem najstarszym mężczyzną w mojej rodzinie od 4 pokoleń. I jedyną moją osobistą próżnością, jaką chcę podkreślić, jest to,
And the only personal vanity I want to assert
Że Monika Lewiński, kurwa, robiła taką lachę.
że wciąż jestem młodszy od Donalda Trumpa.
is I'm still younger than Donald Trump.
Tutaj warto przypomnieć, że Bill Clinton jest młodszy od Donalda Trumpa o 2 miesiące i 5 dni. Ale jedźmy dalej. Czwarty dzień. Dzień ostatni. Przemówienia tego czwartego dnia mam wrażenie, że wszystkim pisał jeden człowiek. Szły wedle bardzo konkretnego, utartego, znanego już wszystkim schematu. Po pierwsze, Donald Trump. Zwłaszcza cytowanie Donalda Trumpa, który rzekomo powiedział, że weterani i żołnierze, którzy polegli, są frajerami.
Politycy tacy jak Donald Trump nie stoją za weteranami. Nazywają patriotów, takich jak senator McCain, frajerami.
Później, z naszej polskiej perspektywy, w zasadzie najważniejszy chyba aspekt tych wszystkich przemówień, czyli wojna na Ukrainie. No i tutaj, jak jeden mąż, wszyscy wspominali, że Kamala Harris Ukrainy na pewno nie porzuci, w przeciwieństwie oczywiście do Donalda Trumpa.
Jak partia może mówić, że stoi za wolnością i patrzeć na walkę o wolność na Ukrainie, atak tyranii na demokrację, który stawia wyzwanie wszystkiemu, czym chce być nasz naród, i wystawić jako kandydata człowieka, który dosłownie ma obsesję na punkcie Putina?
It equivocates. It nominates a man who is weirdly obsessed with Putin.
Potem zazwyczaj następowało coś o prawie do aborcji. W międzyczasie żart.
Trump mówi, że Kamala nie jest czarna. Gwarantuję wam, że Kamala dłużej jest czarna, niż Trump jest republikaninem.
No i oczywiście emocje. Bardzo duże emocje. A na koniec zazwyczaj absolutnie, zupełnie spontaniczne, pełne wigoru wspomnienia rodzinne.
Zakochałam się w astronaucie.
Co to kurwa jest?
Przemówienie Kamali Harris oczywiście nie odbiegało od tego schematu. Kandydatka demokratów mówiła bardzo dużo o swoim dzieciństwie, o swoich
Dobra, chuj w to, nie jest to ciekawe. Nie wiem, stary, co jest ciekawe.